Siemaneczko, z tej strony Pan Bartosz, a to kolejny odcineczek z naszej serii pod tytułem Ojcowizna. I co pod poprzednim filmem udało wam się wbić aż chyba ponad 250 łapek w górę, więc macie dzisiaj kolejny odcineczek. Jeżeli chcecie kolejny odcineczek z tej serii już jutro na kanale, zostawcie łapkę w górę, 300 łapek i jutro macie kolejny odcinek. Myślę, że teraz wam się nie uda, aczkolwiek zobaczymy. Jeżeli oczywiście nie uda wam się bić łapek pod tym filmem, no to i tak jakiś odcinek na kanale będzie, tylko że po prostu z innej serii. Najprawdopodobniej z małej wsi, ale zobaczymy jeszcze. I co jeszcze chciałbym wam przekazać? Na początku bardzo serdeczne pozdrowienia dla tego pana, co właśnie się wyświetla na ekranie, bo poprawił mi wieczór, zrobił piosenkę taką mini właśnie o tej serii. No i bardzo miłe, szczerze powiem wam, że wczoraj jak to wieczorem przeczytałem, to normalnie lepiej mi się spać szło, tak jakoś sobie humor poprawiłem. No i bardzo doceniam taką inwencję twórczą. Jeżeli macie jakieś takie ciekawe rzeczy do tej serii, jakieś ciekawe pytania, tematy i tak dalej, to piszcie w komentarzu, ja na pewno będę się odnosił, a najciekawsze będę wybierał i wklejał wam tutaj na początek. A, zostawcie jeszcze hashtag słoma, a ja przypnę wam serduszko. I co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj ogólnie wam powiem, że dzień taki dość pracowity, ale jest to taka praca, że nie musimy tego robić na szybko, dlatego że no po żniwach już teraz trochę sobie możemy odpocząć. Przynajmniej do sianokosów. Jak widzicie, na koncie mam 7000, więc troszkę więcej jak w poprzednim odcineczku, a to dlatego, że sprzedałem resztę zboża. Tam jeszcze chyba 2,5 tysiąca czy 3000 zarobiłem za to, była prawie pełna przyczepa bez wozu, więc to w miarę fajnie. A co, my lecimy sobie pograbić słomę, no bo tam to będzie ciężko sprasować po tym kombajnie. Jest masakra delikatna, więc stwierdziłem, że sobie to pograbimy, a później polecimy sobie to poprasować, o ile starczy nam odcinka. Ale prasować pojedziemy już naszym drugim papajem. O, czekajcie, czy mi się to uda przeciągnąć tu jakoś tak sęśnie? Zrobię taki mały cheat, że tak powiem, no ale żeby to jakoś tak w miarę sęśnie tutaj było. Bo tak zaraz coś się zbuguje i... O, dobra, jest git. No i co, lecimy sobie pograbić naszą słomę. Dzisiaj raczej odcinek będzie troszkę spóźniony, więc też myślę, że przez to tych łapek możecie mieć jeszcze ciężej wbić, no bo nagrywam to około 13. Miałem wczoraj nagrać, ale wyszło tak, że ze znajomymi wyszedłem i tak dalej, więc no niestety nie udało się. Dzisiaj też trochę zespałem, jeszcze wstałem, musiałem iść tam koniom dać wody. I tak wyszło, że właśnie jest godzina 13:03, a ja to dopiero nagrywam, jeszcze pewnie internet jak zwykle, jak chcę szybko wrzucić, to mi posłuszeństwo odmówi. No ale zobaczymy, może się uda. I powiem wam tak, mamy na koncie 7000, prawda? No to przydałoby się coś za to kupić. I teraz pytanie do was, co byście tutaj na tej serii widzieli? No i od razu mówię, że kombajn na pewno na razie nie.
No i ciągnik też kolejny na razie, nie? No bo bez przesady. Może jakiś nie wiem, na przykład tour do Władimirca, czy jakąś maszynę, którą mamy, chcielibyście, żebym zmienił na coś nowszego. Jestem otwarty na propozycje. Zobaczymy, co wymyślicie. No jakoś trzeba te pieniądze wydać, co nie? No nie ma co ich kisić, trzeba inwestować. No a na pole raczej mnie nie będzie jeszcze w tym sezonie stać. Za biedny jestem. Dobra. Ogólnie powiem wam, że ostatnio... Czekajcie, kiedy to, co to był za odcinek? A, z Kupna Władka. I ktoś napisał w komentarzu, że karta graficzna się pali. No i bo były lagi, co nie? No ja się zaśmiałem, że tak. I dzisiaj mi się w nocy śniło, że serio się karta graficzna spaliła, w sensie tak IRL się ogniem normalnie zajęła. I mam nadzieję, że to nie jest jakiś sen proroczy, bo się załamie. Nie jesteśmy teraz na zmianę karty. No ale coś trzeba byłoby wykminić, no bo jednak bez tego komputera to ciężko. Znaczy szczerze wam powiem, że ja dość mało gram poza nagrywaniem. Taki samo jak i w inne gry, tak i farminga. Czasami tam ze znajomym sobie trochę pogram właśnie farminga, ale to tak bardziej w ramach posiedzenia, pogadania. A ten farming jest tam gdzieś tylko jako dodatek. No widzicie, tutaj praso bym tego nie pozbierał, nie ma szans. I tak troszkę zostanie, ale to na pewno mniej niż jakbym to zostawił. Niż jakbym to praso chciał sprasować. Czekajcie sobie tu od razu objadę. I teraz się cieszę, że mam właśnie taką zgrabiarkę, a nie, wiecie, a nie taką tą ciąganą, bo z tą ciąganą to byłby tu mega problem. Myślę, że dużo by mi to nie pomogło. A tutaj sobie elegancko mogę podnieść. No co prawda ta ciągana jest chyba troszkę większa, tak mi się zdaje. Ja mam w realu 7-gwiazdówkę. I szczerze wam powiem, że jak tego nienawidzę, tak czasami fajnie się tym pracuje. Szczególnie fajnie się tym robi, jeżeli wiecie, jeżeli macie długie, proste łąki, bez żadnych zawiasów. A najlepiej to jak jeszcze od razu ktoś beluje za wami, jest gdzie wykręcić i tak dalej, to wtedy się fajnie tym robi. Ale jeżeli są jakieś łąki takie pagórkowate, to ma wylew, to czasami to jest takie nie powiem co, na tą zgrabiarkę. No pewnie będą vlogi na wiosnę i w wakacje to zobaczycie, jak to wygląda. Czasami aż człowiek ma ochotę przez okno to wyrzucić. No ale jak jest dobra łąka, prosta i tak dalej, to naprawdę fajnie się tym pracuje. I to też tak w miarę wydajność ma, no bo nie macie jakichś żadnych ograniczeń, co nie? No co? Ile fabryka dała, tylko żeby zębów nie wygniotło. Ja w tym roku mam taką jedną prostą łąkę. To szóstką grabiłem. W 30, więc no na VMAXie praktycznie, tylko tyle co na zakrętach zwalniałem, bo się bałem, że <laughs> coś się urwie w ciągniku.
Jeszcze tak tej fumki, w tej fumce tak zbytnio nie wierzę do końca, bo to pierwszy sezon to tam nie wiadomo, co tam się może stać. No teraz w sumie już drugi będzie. Za niedługo trzeba będzie ją przepalić, bo... No znaczy, no to nie tak za niedługo, no bo do marca trzeba czekać z obornikami. Ale no w marcu się sezon zacznie, to znowu dostanie przepału trochę. Szczerze wam powiem, że... Kurde, nie zauważyłem. Że jest to niby mały ciągnik, ale jest to udogodnienie duże. Tak jak do rozrzutnika czy coś, jak ja wcześniej musiałem przepinać 3 razy, żeby... Znaczy, no wiecie, o co chodzi, żeby jak rozrzutnik miałem jeden i ładowało się turem 60, to trzeba było odpiąć, podpiąć, jeszcze wałek i tak dalej. A teraz to wiecie, wszystko jest podpięte, ładujecie, wsiadacie do drugiego ciągnika, odpalacie i jedziecie rozrzucać. I to już jest taka oszczędność czasu. W ciągu dnia to z 2-3 rozrzutniki na pewno nadlatują na tym samym podpinaniu. Jeszcze jak jest sucho, jak się na wiosnę wywozi, to dobrze, a jak się zrobi błoto, to czasami podjechać po ten rozrzutnik to była tragedia. Ściąga tutaj, tutaj znowu gdzieś jakieś błoto, wyłazisz się cały uwalisz. A teraz fumka jest, co prawda no trochę mniej się na ten rozrzutnik kładzie. Bardziej z tego względu, że też no człowiek nie jest taki łapczywy, jak nie musi podpinać, to się mniej ładuje i się mniej te graty psują. Tak jak w tym roku to chyba tylko jakaś jedna tam awaria była z rozrzutnikiem, a tak co roku to tylko jedyne co to pręty, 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 wymiana prętów i tak dalej, co nie? Ale to człowiek co, będę podpinał 10 razy? Nie, to napierdzielę taki rozrzutnik, że aż wiecie, wystawało z burt i ten. A teraz się ładuje troszkę mniej, troszkę bardziej tak na spokojnie i idzie w perspektywie czasu i wychodzi lepiej, jakby się więcej nawaliło. Szczególnie, że ja w miarę blisko wożę, więc to tam dużo mi nie zmienia. A tak to wiecie, myślę, że na pewno więcej nie wejdzie, co potem trzeba było tego czasu na naprawianie poświęcić, nie? A czasami w tamtym, cześć, w tamtym, czy, jak uczyłem się wozić gnój, czyli tam kilka lat temu, no to kilka dobrych będzie lat temu. W sensie wozić, no bo zawsze ładowałem, a nie woziłem, co nie? Zawsze ja ładowałem, ojciec przychodził i woził. Kilka lat temu zacząłem i ładować, sam i wozić i tak dalej. No i wam powiem, że chyba pierwszy sezon jak się uczyłem i pojechałem i jak na, wiecie, jak na złość ojciec przyszedł na kontrolę na pole i nie wiem, czy tylko ja tak mam, ale jak robię sam, to mi nawet biegi nie zgrzytają, to jest normalnie miód malina, nie robota, co nie? To człowiek jakoś tak inaczej, a jak tylko przyjdzie ojciec, o kurwa, o, przezroczyste to jest? A chyba nie. Jak przyjdzie ojciec, to od razu jest taki, wiecie, dziwny stres i człowiek się zaczyna mylić i tak dalej. No i on przyszedł do mnie, ja się na niego zapatrzyłem I co zrobiłem? Mądry Bartek. Wywaliłem prawie wszystkie pręty z rozrzutnika. Najlepsze jest to, że był u mnie na polu i też nie zauważył, że no się nie przesuwa. I no, wszystkie się pod spód zwinęły, więc też nie było widać, wiecie, tego, bo czasami jak się urwie ten pręt w rozrzutniku, to go tak na adapter zawinie i nim tak wyrzuci. A tutaj się wszystkie elegancko pod spód schowały i no, przypał był, bo trzeba było pół rozrzutnika zwalać ręcznie, w sensie widłami <laughs> i naprawiać. No ale czasami takie sytuacje też są. Jakby to jest rolnictwo tutaj. Tutaj no jest tak, <laughs> że często się jakieś rzeczy psują, szczególnie jak ktoś robi na starszych maszynach. Ale to też jakiś tam swój urok ma. Raz pojechaliśmy za tak zwaną za rzekę, u nas się mówi, bo to są takie tereny. I park jakiś tam narodowy, nie, to nie jest chyba park, chociaż może jest park narodowy. No tam są jakieś właśnie te ptaki, nie ptaki, na dopłaty i tak dalej, się zostawia kawałki i tym podobne. I to jest tak właśnie tak zwane za rzeką. I raz pojechaliśmy kosić, a to jest kilka kilometrów ode mnie. Pojechaliśmy kosić chyba na najdalszą łąkę. Droga taka, że no samochodem to ciężko przejechać by było. Ciągnikiem jakoś tam jeszcze w miarę. No i pojechaliśmy tam kosić i zajeżdżamy na pole. Tylko rozłożyliśmy nagle takie css. No i uciekało powietrze. No ale co? Obczęliśmy, że z wentyla. I szybka naprawa na reklamówkę z Biedry, bo gdzieś tam w ciągniku była. I jeszcze chyba wtedy z 2 hektary skosiliśmy. No co, patenty trzeba umieć, nie? Dobra, czekajcie, teraz tak. Się zagadałem i już pewnie z 10 minut jest, a tu mało roboty zrobione. No to pewnie tego prasowania za dużo nie będzie, ale tam trudno. Ten wałek mógł już sobie zostawić. Czekajcie, wyrównam sobie, cofnę tu. Wyrównam go sobie i odgrabimy i będziemy już kolejny robić. Co by. To w miarę szło. No teraz będzie już prościej, bo będę raz przy razie jeździł. W miarę tak będzie git teraz, myślę. Bo tutaj trzeba było jakieś takie zawijasy, nie zawijasy. A teraz już sobie odgrabimy. Zamienimy sobie stronami. I lecimy tak. Troszkę tutaj tych kostek myślę, że będzie, no ale w sam raz będzie słaba, to się dla naszych cieloków da. A może właśnie, może byśmy krów dokupili. Bo to też jakieś wyjście jest. To opcję też rozważam, więc możecie pisać. Będę się was słuchał w tej serii w dość dużej ilości. Pewnie cały czas będę się was słuchał. Więc będziecie mieli taką dość dużą decyzyjność do tego, co tutaj ma się pojawiać i tak dalej. Wiadomo, nie zawsze, bo czasami jakieś tam pomysły będę miał swoje. Ale w tym sezonie nie mam, więc możecie zadecydować. No czy tur do Wadka jest mi potrzebny na razie? No właśnie chyba kurde nie. Właśnie, bo... No po co? No obornika na razie nie mam. <laughs> Nie mam rozrzutnika i tak.
Nie mam bel. Zboża też nie zostawiam, tylko sprzedaję od razu. Więc no on jest taki zbędny. Jak będę tamtego ładowacza raz na rok potrzebował, to się od kogoś pożyczy. Jakiego sprzęta. Właśnie o, znajomy ma przecież Władka z turem, to się tam od niego weźmie najwyżej. I na razie no ten tur jest niepotrzebny, no. Żebyśmy chociaż ten obornik mieli, to trochę inaczej. A jak my obornika nie mamy, to to bez sensu. No ale nie wiem, no jak zadecydujecie, to założę, nie? Aczkolwiek ten pierwszy sezon to chyba sobie daruję. Jakiś tam może remont Władka też zrobimy. Zobaczę, przemyślę to. O kurwa, trochę za szeroko chyba. No tutaj tej słomy na pewno też trochę zostanie, bo ten podbieracz w tej prasie to też jest taki temat tabu, bym rzekł. On jest dość, dość wąski, czekajcie, to sobie poprawię. Troszkę <laughs> omijaków też zostało ze zbożem. No ale wiecie, no co zrobię? No nic nie zrobię, co nie? Dobra. Wiecie co? Stwierdziłem, że jednak nie będę sobie całego grabił. Tylko jeszcze, ale w sumie na środku tutaj nie ma dużo. No bo chciałbym trochę tego prasowania chociaż nagrać. Zobaczymy, najwyżej zaraz się przyjdziemy. Wezmę drugi ciągnik i będziemy sobie prasować, ale tutaj w sumie jest inaczej trochę, bo są te wałki blisko. No zaraz, zaraz zobaczę co i jak. Może jednak pograbimy. No ale nie chcę też jakiegoś długiego odcinka robić, bo chcę wam to dzisiaj wyrzucić. Tak na jakąś normalną godzinę, pewnie i tak będzie odcinek koło 16. No więc życie jeszcze ta weryfikacja pierdzielona. Na YouTubie będzie problemy sprawiać. Dobra, tutaj sobie zjedziemy. No, załapię. Tak na styk. Trochę lipa. Fajne jest to, że Władkiem można tak szybko tyłem jeździć. To akurat na plus. Wiecie co wam powiem? Robimy sobie tak. O, i tu już jest git. No gdzie niegdzie lepiej, gdzie niegdzie gorzej, ale jakoś tam to będzie pograbione. Na pewno i tak będzie lepiej niż jakbym miał z prasy jeździć, bo wtedy to masakra by była tych omijaków dużo. No jedynie, że dobrze by było, bo wąskie pokosy są i wtedy prasa by dobrze zbierała. Ale tam pomału się ogarnia. Ale tak jak tutaj, no to nie wiem, co tu trzeba by było zrobić. <laughs> Tutaj to jest moja kamera. Musiał 8 razy jeździć. Dobra, opuścimy sobie. I lecimy z tym. Czekajcie, cofnę, bo tutaj chyba się uda na raz wziąć. Raczej.
No pola w tym roku, w tym sezonie raczej nie kupię. Na pole więcej kasy potrzeba, ale też na razie chyba chciałbym trochę sprzętów. I dopiero potem pole. Zobaczymy zresztą. Nad wszystkim tu się jeszcze zastanawiam, akurat ta seria to tak nie mam jakiegoś takiego sprecyzowanego na nią planu, ale chcę właśnie, żeby... Urwa, chciałem zebrać dwa, nie zebrałem żadnego. O, do tyłu to ten... W sumie? W sumie tym się da chyba do tyłu grabić, nie? Chciałem zebrać dwa, nie zebrałem żadnego. To tak jak w realu, jak się jedzie kultywatorem czy coś i się skupia, żeby zebrać, macie taki idealny pasek. No i chcecie zebrać, to zazwyczaj jest tak, że zostanie mi jakiś z prawej i z lewej strony jeszcze. Taka złośliwość rzeczy martwych. Dobra, wiecie co? O, wiecie co, wiecie co? Moje ulubione słowo dzisiaj chyba dnia. Ja tu zostawię Władka, bo będę to musiał poza odcinkiem dokończyć. A przejdziemy się po Ursusa naszego. Ale to w sumie zrobię cięcie. Dobra, ja już w Ursusie. Podepinamy sobie prasę na szybko i przejadę z raz dookoła i będę kończył, bo chcę to właśnie jeszcze na szybko wyrenderować i wrzucić. Dobra, podjeżdżamy. Czemu tym? No bo tym będzie zgniótł lepszy. Co jest? Coś się mu zbagowało. Jak zwykle. Halo. Działa to? Nie. O, dobra, luks. Czasami nie wiem, czemu to podpinanie się psuje. Ale nic z tym nie zrobię. Za słaby w uszach <laughs> jestem od Maker jeszcze, żeby takie rzeczy naprawiać. Dobra, zjeżdżamy sobie tu. Ej, i szczerze powiem wam, że ten Ursus chyba ma za dużą prędkość wstawioną. Już kiedyś mi ktoś o tym pisał, ale on jest <laughs> szybszy od Władka. A to chyba tak trochę nierealne. Szczególnie, że to taki stary sprzęt, no ale nie wiem. Możecie mi napisać też. No i myślę, że tutaj akurat ta prasa to lepiej do tego ciągnika pasuje niż do Władimirca. Ale też na wasze opinie czekam. No, przejdziemy sobie z raz, dwa w koło. I będę kończył, bo jeszcze jak na złość mi chodzą w tle. Jak zawsze, jak nagrywam. Ogólnie, o, nie pomyślałem, mogłem sobie od razu wóz wziąć. Jakbym sobie pozbierał. No dobra, to się w następnym odcinku przyjedzie. Tak, chcę właśnie kończyć. Dobra. Uwaga. Ciekawe, czy mnie teraz słychać, bo ogólnie coś się zbaguje ostatnio mikrofon. Oczywiście podbieraka nie opuściłem jeszcze. Lux. Dobra, to zaczniemy sobie odtąd. O. Dobra. Pomału będziemy jechać. Jeszcze wolniej.
Żeby to tak realnie było akurat z tą prasą, to raczej chyba się wolno jeździ. Ej, no ale kostek będzie dużo z tego pola. Myślę, że pewnie więcej jak wóz. No ale teraz mamy przyczepę, to i na przyczepę można zbierać. Chociaż zobaczę, może wozem pozbieram w sumie, co to za różnica dwa razy przyjechać. A wóz mam już przerobiony na autoload, to wiecie, o co chodzi. O kurde, tutaj nie wiem, czy pochłonie, pochłonęło, o dziwo. A tam jakieś takie jakby noże są? Jak ja w szoku. Taki ala rotor jakiś prehistoryczny jest. No, walnych tych kostek będzie. No ale co, zaraz będę kończył. No bo tutaj, jak słyszycie w tle tam, znaczy nie wiem w sumie, czy słyszycie, bo ten mikrofon ostatnio właśnie się psuje. Będę musiał chyba zmienić, ale to nie w tym miesiącu, bo na razie bieda w kraju. I pewnie w następnym też nie, bo w następnym GoPro chcę kupić. No to jeszcze trochę się z tym mikrofonem przemęczycie. Nie wiem, jakieś tam ostatnio robiłem aktualizację sterowników, to się naprawiło trochę. Nie wiem, czy to kabel coś psuje, czy coś, bo też czasami prawa słuchawka mi przestaje działać. Bo ogólnie mam mikrofon ze słuchawek SPC Gear. Viro chyba, bez plusa, bo nie mam tej karty oddzielnej dźwiękowej, ale coś tam się baguje ostatnio, bo albo jest mnie mega głośno słychać z przesterami, albo mega cicho słychać, albo wcale mnie <laughs> kurwa nie słychać, albo raz na 10 przypadków jest dobrze, nie? Więc no coś się psuje. Okej, to cofnę sobie. O, ona do tyłu zbiera? W sumie nie wiem, czy to by zebrało, czy nie. <laughs> Nigdy nie próbowałem. Dobra, ja się z wami żegnam do następnego odcinka. Dzisiaj taki mały miszmasz, ale co, widzimy się pewnie jutro. Znaczy no, mam taką nadzieję, że widzimy się jutro, tylko nie wiem, czy na tej serii. Siema.